W Miszkowicach odbył się dwunasty Międzywojewódzki Turniej Piłce Nożnej Dziewcząt i Chłopców Miszkowice Cup dwa tysiące dwadzieścia jeden. Młodzi piłkarze grali na dwóch boiskach, pięknie przygotowanych przez organizatora turnieju. Dziewczęta grały w kategoriach U dwanaście i U czternaście, chłopcy U dziewięć, U czternaście. Do zmagań sportowych przystąpiły drużyny z trzech województw. Wielkopolskę reprezentował U K S Agro Kluczewo, województwo kujawsko-pomorskie U K S Trójka Górsk, a Dolny Śląsk U K S Dragon Miszkowice, Orzeł Lubawka, Włókniarz Chełmsko oraz Czarni Przedwojów. Nie było zwycięzców. Drużyny otrzymały jednakowe nagrody.
Długo już piłkę grasz?
Cztery lata.
I co, myślisz o tym zawodzie piłkarza, czy?
Tak.
Mhm.
Bardzo.
Chciałbyś być.
Tak.
Dziewcząt i chłopców Miszkowice Cup. Organizatorem jest jak co roku niezastąpiony Ludowy Klub Sportowy Dragon Miszkowice. Dziękujemy ślicznie za zaproszenie, za załatwienie tej pięknej, przepięknej, cudownej pogody w gościnnych Miszkowicach. Moi drodzy, serdecznie witamy wszystkich gości, którzy do nas przyjechali, skorzystali z zaproszenia. Witamy serdecznie pana Kamila Wieliczkę, dyrektora sportowego podokręgu piłki nożnej z Jeleniej Góry. Dziękujemy Piotra Oleksego, przewodniczącego do spraw rozgrywek piłki nożnej z Jeleniej Góry. I uwaga, panów powitajmy brawami, moi drodzy, bo oni mają dla was niespodzianki i na dobry początek od tego rozpoczniemy. Panowie, zapraszam. Panowie zawsze wspierają ten wspaniały klub, zawsze pamiętają o, o Miszkowicach i o tych drużynach, które tutaj przyjeżdżają i jak co roku, także, także dziś na dobre rozpoczęcie zawodów ku sportowej rywalizacji przywieźli wspaniałe pamiątki, tak aby każdy, każdy otrzymał od nas wspaniały, wspaniały upominek. Szanowni Państwo, drogie dzieci, droga młodzieży, nagrody wręczone. Teraz serdecznie, serdecznie dziękujemy tym wszystkim, którzy się przyłączyli do organizacji tej wspaniałej imprezy.